Nazywam się Patryk Hałaczkiewicz. Urodziłem się 40 lat temu w Bielawie. To tu chodziłem do podstawówki, to tu skończyłem szkołę średnią. Na tym dworcu w 2014 roku rozpocząłem z moimi przyjaciółmi walkę o powrót kolei do Bielawy. Kolej wróciła 5 lat temu i służy wszystkim mieszkańcom. To moja pierwsza pasja, a druga znajduje się kilkaset metrów stąd. To Bielawianka Bielawa, w której spędziłem 20 lat życia jako zawodnik wszystkich grup młodzieżowych, a także drużyny seniorskiej, a od 5 lat prezes tego klubu. Jako radny powiatu dzierżoniowskiego chcę walczyć o powrót kolei do Srebrnej Góry, a także o powrót kolei z Bielawy do Pieszyc, o walkę z wykluczeniem transportowym na terenie powiatu dzierżoniowskiego i dojazd autobusów do większości miejscowości powiatu dzierżoniowskiego. Chciałbym także walczyć o większe wsparcie dla klubów młodzieżowych i dla sportu młodzieżowego. Patryk Hałaczkiewicz, kandydat do Rady Powiatu Dzierżoniowskiego, Obywatelski Blok Samorządowy, okręg numer 1, Bielawa.